Klient milczy po tym, jak złożyłeś propozycję. Co jest w jego głowie? Co zrobić dalej? Że na przykład, <laughs> dokładnie.
Żeby sfinalizować, żeby dojść do końca. No trzeba by było wiedzieć, co on ma w głowie. No popatrzcie, jesteśmy po prezentacji produktu, ale przed prezentacją produktu ocieplaliśmy klimat, budowaliśmy relacje podczas spotkania handlowego. Później badaliśmy potrzeby. Nasze rozwiązanie pewnie jest dopasowane do potrzeb. Przedstawiliśmy je dobrze. No to kurczę, no co on ma w głowie?
No to może finalizować, po prostu powiedzieć, podpiszmy umowę.
Może finalizować. Na przykład, tylko że jest jeden problem, że jeżeli on nam nie okazywał jakiegoś zbytniego entuzjazmu w wkład, wstydzi się przyznać, że cena jest trochę za wysoka, to się wycofa, schowa się do skorupy.
Tak.
Dlatego trzeba by było zrobić najprostszą rzecz na świecie.
Ja wiem.
No to powiedz.
Zapytać, co pan myśli, czego pan oczekuje.
No, skoro ja nie wiem, co on myśli, no to on wie, co on myśli, więc jeżeli zapytam, co on myśli, to być może on mi powie, co myśli. Wtedy będę wiedział, co zrobić. Jeżeli powie fajne, to finalizuję. Jeżeli powie niefajne, no to będę bronił ceny.